To musi być miłość. W kinach od 5 listopada.
Przez morze łez i mniejsze zło, przez głupi pech i szczyt i dno, tak będę szedł, nie poddam się. Stracony czas, mówią mi tak. Nie słucham rad i ruszam co dnia po niebo, po niebo, po niebo, po niebo. Przez błędy i spalony most, daremny trud i ślepy los, wciąż będę szedł.
Jak my mamy spłodzić potomka, jak ty cały czas się drzesz? Alert, alert!
Co ty tutaj robisz, oszalałeś?
Jesteśmy w ciąży.
Między nami jest tak dobrze, ale tak dobrze.
To jest kochanka Wiktora.
Jak się pani czuje?
Fantastycznie. Poza tym, że odczuwam nieprzyjemne mrowienie za każdym razem, gdy cię widzę.
Nim koniec. Kończę z nim definitywnie.
A co my żeśmy zrobili?
Mam nadzieję, że wymyślicie jakiś plan, jak odzyskać kobiety, które kochacie.
To musi być miłość. W kinach od 5 listopada.